W tym roku nic mi nie wyszło z moich postanowień. Ani tych noworocznych, ani tych wieloletnich. W sumie to nawet nie wiem, po co je robię. Chyba tylko po to, żeby znowu się na sobie samym zawieść. Jeśli też tak masz, to zapraszam cię na urodzinowy webinar w czwartek o dwudziestej. Link znajduje się w opisie i w pierwszym komentarzu pod tym filmem. To będzie urodzinowy webinar tutaj na YouTube. No ale takie słowa nie tylko co jakiś czas sam wielokrotnie wypowiadałem w trakcie swojego życia, takie słowa słyszę w różnej formie regularnie. No więc nie zrealizowałeś nic w tym roku. Jak prawie każdy. Dlaczego to mimo wszystko? Dobrze. No po pierwsze, co się odwlecze, to się odwlecze. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku badacze Hazel Markus i Paula Norius przedstawili koncepcję możliwych ja, czyli wyobrażonej koncepcji siebie w odniesieniu do sytuacji, które mogą się wydarzyć w przyszłości, ról, jakie podejmujemy lub będziemy podejmować. Jest to pewne wyobrażenie na temat swojego zachowania i swojej efektywności, zarówno w formie pozytywnej motywacji wyrażonej chciałbym być taki, jak i negatywnej. Nie chcę być taki, czy nigdy nie chcę być taki. To nasze wyobrażone ja potrafi naprawdę namieszać w głowie. Dlaczego? No cóż, zacznijmy od tego, że prokrastynacja, którą zajmuję się od kilku lat wraz z kursantami na licznych konsultacjach, ma jedną bardzo, bardzo ważną funkcję. Naturalną funkcję. Działa oczyszczająco na dziwne pomysły, nie swoje ambicje, narzucone z zewnątrz motywacje. Działa jak filtr. To, co rodzice kiedyś określali jako słomiany zapał, tak naprawdę często było zwykłą weryfikacją, czy to nowe super hobby, za które się brałem, ten błyskotliwy pomysł po przysłowiowym miesiącu miodowym, nie okazywał się po prostu niewypałem. Nie mój, nie dla mnie. No więc skąd się to bierze? Cóż, dość rzadko nasze motywacje są tak naprawdę nasze. Dużo z rzeczy, które robimy, wynikają albo z presji rówieśniczej, zwykle opartej o cztery zasady. Pierwsza z nich to ktoś ma to, ja też chcę to mieć, albo ktoś to robi, ja nie będę gorszy, albo dużo ludzi to robi, ja nie będę wybijał się z tłumu, albo otoczenie to robi, ja też to będę robił, ponieważ będę przynależał wtedy do grupy. No i wynika to też z presji rodziny, czyli rodzice uważali to za dobre i pożyteczne i byłbyś lepszym dzieckiem, jeśli to będziesz robić. Albo rodzice uważali, że ktoś, kto tego nie robi, jest gorszym człowiekiem. Albo rodzice to po prostu finansowali i źle by było ich zawieść, tak jak często studia. I wracamy też do teorii o możliwych ja. Tutaj mamy też te wszystkie fantazje na swój temat. To wszystko może rodzić niezdrowe ambicje, w szczególności jak ma się momenty wysokiego mniemania o sobie, albo porównuje się do innych. Ile sam miałem takich fantazji na swój temat. Jakim to ja rodzicem nie będę, jakim to superherosem mężem odmienionym i genialnym, a jakim wybitnym trenerem.
To wszystko weryfikowała brutalnie rzeczywistość, sprowadzała mnie na ziemię, gdzie mamy dwudziestoczterogodzinną dobę, identyczną dla każdego, określone i ograniczone zasoby energii, finansów oraz taką, a nie inną osobowość. Więc czasem dobrze, jak rzeczywistość sprowadzi na ziemię i pomaga wyciągać wnioski, jak poradzić sobie w sytuacji z mocno ograniczonymi zasobami energii i czasu. A tak zupełnie przy okazji, naprawdę chciałem polecić mój kurs Pożegnaj prokrastynację wraz z książką o tym samym tytule i dużo, dużo więcej dowiesz się na tym czwartkowym webinarze o dwudziestej. No ale druga rzecz dzisiaj. Dysonans bywa zdrowy. Dysonans poznawczy to bardzo, bardzo silny psychologiczny stan, który przytrafia się każdemu, kto doświadczył olbrzymiej różnicy pomiędzy rzeczywistością a oczekiwaniami, czy wręcz fantazjami na temat tego, jak rzeczywistość powinna wyglądać. Leon Festinger, który spędził lata na badaniu tego stanu, sugeruje, że ludzie mają silną potrzebę zredukowania dysonansów poznawczych w swoim życiu. Robią to z reguły na dwa sposoby. Pierwszy będzie trochę dłuższy, ale muszę pokazać przykład. Po pierwsze, poprzez represję, czyli zaprzeczanie, wypieranie, udawanie, że rzeczywistość nie istnieje albo że jest inna niż jest. Często prowadzi to do toksycznych systemów wierzeń na temat rzeczywistości. Im więcej dysonansów, tym system wierzeń bardziej odklejony od rzeczywistości. Oczywiście dysonansów od, odpychanych od siebie, udawania, że tego nie ma. By podać najprostszy przykład takich represyjnych sekwencji z silnym dysonansem, posłużę się myśleniem spiskowym. Dajmy na to, że masz dobrego przyjaciela i oboje pracujecie na uczelni. Pewnego dnia przychodzi do ciebie i mówi, że ten młody profesor, który odebrał sobie życie, to tak naprawdę było morderstwo na zlecenie kogoś z rządu. Dlaczego? Profesor prowadził jakieś wysoce tajemnicze badania, które dały wyjątkowo kontrowersyjne rezultaty, no i chciał je opublikować. By do tego nie dopuścić, podobno jakaś agencja rządowa zleciła jego likwidację. No i jako dowód podaje ostatnie rozmowy z profesorem, dziwne, pełne tajemniczych metafor, jego ostatnie słowa do studentów, jakieś szczątkowe rezultaty jego badań. Oczywiście znałeś tego profesora, opowieść wydaje się wysoce nieprawdopodobna, chociaż z drugiej strony, no pod koniec swojego życia tenże profesor był naprawdę zdziwaczały i, i faktycznie zachowywał się podejrzanie. I jeszcze do tego informację o tym przynosi twój przyjaciel. Ufasz jego osądowi, a klimaty na uczelni wokół braku tego profesora są naprawdę wyjątkowo dziwne, nikt nic nie mówi i wszyscy się odwracają. No i od tamtego czasu obserwujesz coraz dziwniejsze zachowania administracji uczelni. Nie ufasz rządowi. Czujesz, że prowadzi on aktywną represję na temat prawdy tych badań, które profesor prowadził, przynajmniej w tym temacie. No i to jedno wierzenie, które przyjmujesz, ono rodzi kolejne. No bo zaczynasz patrzeć z podejrzeniem na kolegów i koleżanki na uczelni, którzy otrzymują granty rządowe na badania.
Zaczynasz twierdzić, że no, siedzą w kieszeni złego rządu lub są sterowani. Widzisz, jak wrogo się zachowują wobec siebie i wobec twoich niewygodnych pytań dotyczących właśnie profesora. Patrzą na ciebie spod łba. Coś muszą ukrywać. I jest to kolejne wierzenie. A to generuje następne. Na przykład, dajmy na to, w twoim prywatnym życiu obok uczelni rząd wprowadza doszczepianie dzieci w podstawówce na nowy szczep ospy, który szaleje w regionie. To może zdarzyć się kiedykolwiek. Dlaczego rząd to robi? Nie możemy mieć przecież czystych pobudek, skoro w tylu miejscach w twoim życiu ma jakąś tajną, podwójną agendę i to naprawdę ci przeszkadza. Jesteś w końcu naukowcem, masz przenikliwy umysł, nie dasz się zwieść, nie ufasz rządowi, więc odmawiasz posyłania swojego dziecka. No i to kolejne wierzenie, które wyniknęło z wyparcia i zaprzeczania, gdy tylko pojawił się niewygodny dysonans poznawczy na horyzoncie. A prawda mogłaby być dużo prostsza, na przykład zdziwaczenie profesora i jego dziwne, kontrowersyjne badania mogły wynikać z długotrwałej choroby, o której nikt nie miał zielonego pojęcia. No i tenże profesor po prostu postanowił skrócić swoje cierpienia. I prawdopodobnie taka była prawda. Ale właśnie tak rodzą się różnego rodzaju dziwne dysonanse poznawcze, które przeradzają się po wyparciu właśnie w takie systemy wierzeń. Dopasowujesz swoją interpretację rzeczywistości do wpierw przyjętego poglądu. Ale z dysonansem radzimy sobie jeszcze na jeden sposób, ten zdrowszy, czyli weryfikację naszych oczekiwań do rzeczywistości i dostosowanie się do realnych zasobów i demonstrowalnych faktów, czyli w drugą stronę, tę zdrowszą. Zamiast naciągać interpretację rzeczywistości, by pasowała do wpierw przyjętych poglądów, weryfikujesz poglądy, które nie pasują do demonstrowalnej rzeczywistości. Zamiast racjonalizować, że coś w życiu ci nie wyszło, albo ktoś, albo że pech, po prostu zrewiduj plany lub pogląd na rzeczywistość. To jakby w tym poprzednim przypadku ten sam przyjaciel nagadał ci o właśnie tym rzekomym zabójstwie profesora przez jakąś rządową agencję, no ale z powodu braku klarownych dowodów zamiast przyjmować to wierzenie, powiesz nie wiem, po prostu nie wiem. Spróbuję się dowiedzieć, ale brzmi to bardzo nieprawdopodobnie i być może rozwiązanie jest dużo prostsze. No bo to daleko idąca spekulacja, a odebranie sobie życia może mieć dziesiątki znacznie prostszych wyjaśnień, typowo obyczajowych, rozpad małżeństwa, depresja, długi, choroba, czyli galeria problemów osobistych. Prostsze rozwiązania z reguły są znacznie bardziej prawdopodobne, jeśli już chcesz spekulować, ale w takich wypadkach dobrze jest się nauczyć mówić nie wiem i nie zakładać nic ponad to. Nie wiem znaczy nie wiem, a nie nie wiem znaczy pewnie ktoś to zrobił albo spiskuje. Pamiętaj jednak, że dysonans poznawczy działa podobnie jak prokrastynacja, jak filtr, który zbliży nas do prawdy o rzeczywistości albo wepchnie nas na ścieżkę dziwnych wierzeń na temat tej rzeczywistości. No i trzeci wniosek z tego, że to jest jak najbardziej okej, że nic w tym roku nie zrobiłeś, to Niezrealizowane marzenia i cele są lekcją. Czasami jest tak, że osoba, która została przez życie okrutnie przeciągnięta i doświadczyła wielu nieszczęść, potrafi po jakimś czasie zebrać się w sobie i wszystko odmienić, odbić się od dna do wybitności. Często słuchamy takich historii z zapartym tchem, one nas inspirują, ale też potrafią zagnieździć w głowie dość problematyczne przekonanie, że cierpienie uszlachetnia. No, nie uszlachetnia, bo na jedną taką osobę przypada kilkanaście, które po przeczołganiu przez trudy życia skończyły bardzo marnie i tych historii z reguły nie słyszymy. Ale mimo wszystko, na tej obserwacji zadanie sobie ważnego pytania, co sprawia, że niektórzy po porażce i trudnych doświadczeniach potrafią wznieść się ponad to, jakimi ludźmi byli przed problemami, potrafią się odbudować w wprost niewyobrażalny sposób. Co sprawia? Tak powstała dość świeża dziedzina badawcza nazwana wzrost posttraumatyczny, czy po angielsku post-traumatic growth. I są pewne wskazania w ramach badań prowadzonych w tym obszarze, że przy odpowiedniej pracy nad sobą można sobie pomóc wznieść się dużo ponad dzisiejszą porażkę, by jutro być lepszym człowiekiem. To mieszanka samoświadomości, pracy nad sobą, cierpliwości i pomaganiu pewnym okolicznościom. Takie przejrzenie planów, rewizja osobista swoich celów, redefiniowanie ich, a często też skonkretyzowanie i nadanie im osobistego charakteru mogą naprawdę znacząco pomóc. To też lekcja na temat i to czwarta rzecz odpuszczania. Czwarta konkluzja nie jest szczególnie długa, ale jest równie istotna co poprzednie. Mam wielu takich znajomych, moich rówieśników. Stykam się też z tym na konsultacjach. Wielu milenialsów nie potrafi odpuścić swoich nastoletnich hobby. Nie mówię tutaj o jednym czy dwóch zainteresowaniach obok pracy zawodowej, to jest okej. Mówię tutaj o przynajmniej pięciu, jeśli nie więcej, bardzo intensywnych i kosztownych czasowo zajęć, które kolidują nie tylko z rozwojem zawodowym, wręcz mocno go powstrzymują i równocześnie kolidują jeden z drugim o pierwszeństwo w każdy kolejny weekend. W rezultacie każde z tych nastoletnich pasji jest realizowane na ćwierć gwizdka, w sposób, który nie pomaga się rozwijać w tym hobby oraz sprawia, że nic tak naprawdę nie jest już mocno satysfakcjonujące. Nie można przysłowiowo łapać dziesięciu srok za ogon, robić wszystkiego i oczekiwać, że będzie to dobre. Będziesz się czuł w wieku czterdziestu lat jak ciągle jak piętnastolatek, który poznaje na nowo znowu to hobby, bo ciągle się w tym nie rozwija. Jedna rzecz dobrze, dwie, a solidnie. Trzy, jak masz zasoby i energię do tego. Nie więcej. Jak robisz więcej, to po prostu roz, rozmyje się to wszystko. Będzie jak rozwodniona zupa. Dlatego właśnie taka porażka rocznych planów jest dobrym momentem, by nauczyć się odpuszczać i zawiesić lub pożegnać niektóre swoje plany i ambicje, zostawić je dla sentymentów z przeszłości, opowieści za moich czasów to było. Nie wszystkie porażki należy i warto traktować jako cenne lekcje, bo nie zawsze się da, ale niektóre wręcz trzeba.
Tak więc pamiętaj, nie zmarnowałeś tego roku. Dałeś sobie dobry moment na rewizję planów, tego, kim chcesz być, dokąd zmierzasz. Skorzystaj z tej okazji. Odpuść trochę i zaplanuj na nowo. Dzięki za twój czas. I pamiętaj, pozostań nieprzeciętny i widzimy się na webinarze urodzinowym w ten czwartek o dwudziestej. Cześć.